I musisz bałwana wysłać, no kurwa.
Masz Adolfie, ja Adolf jeden, ty Adolf dwa. Albo ty jeden, a ja dwa. Nie wierzyłeś, że mam tutaj bałwana. Lato, zima na okrągło, z oponek. Zobacz, jaki zajebisty bałwanek. Wyślę ci ten filmik, żeby nie, nie, nie uwierzył, a po, pójdę z bliska. Pokażę ci, jaki on jest kurwa wysoki, że ja ręką nie sięgam. Haili, nawet Haili i nie da rady. Wiesz, Haili ci daje. Możesz kolegom z S S Commando pokazać. Adolfa Bałwan, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To nara, okej. Przyślij mi, jakie za, jak oni, co oni powiedzieli na ten temat. Ty mieszkasz w mieście, a ja mieszkam na wsi. Zobacz, taki bałwan zajebisty. Nara, okej.